I witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Maciej Rataj, jestem trenerem personalnym z wieloletnim stażem, szkoleniowcem, jak również czynnym sportowcem. Dzisiejszy filmik będzie dotyczył tej tematyki, którą poruszaliśmy na dwóch poprzednich. Na dwóch poprzednich mówiliśmy sobie o treningu typowo pod siłę oraz typowo pod sylwetkę bądź treningu hipertroficznego, który miałby na celu ukształtowanie naszej sylwetki. Dzisiaj sobie porozmawiamy o takim trzecim odłamie rodzaju treningów, jaki możemy gdzieś tam sobie zastosować w pracy nad naszym ciałem i nad sobą. Będzie to trening wytrzymałościowy i wydolnościowy. I mniej więcej, to oczywiście trening sam wytrzymałościowy i trening wydolnościowy różnią się od siebie, ale my tak jakby pokrótce one gdzieś tam zazębiają się swoimi gdzieś tam wartościami, rodzajami tak jakby wykonywanej pracy i tak jakby efektami, jakie możemy osiągnąć dzięki nim. Dlatego dzisiaj po prostu w jednym materiale sobie to wszystko omówimy. I teraz to jest tak jakby troszeczkę na zasadzie takiej jakby mm, to, że trening siłowy jest po jednej stronie, a trening wydolnościowy jest zupełnie po drugiej stronie, można powiedzieć, tak jakby to są dwa różne krańce od siebie, a trening właśnie hipertroficzny jest po środku, pomiędzy nimi. Tak jakby, jakby tak, tak obrazowo to opisać. I tak jak w treningu siłowym właśnie, to są kontrasty, o, na zasadzie kontrastów to można powiedzieć. I tutaj jest kontrast taki, że na przykład właśnie w treningu siłowym potrzebujemy bardzo długich przerw, żeby ten glikogen mięśniowy się nam zregenerował, żebyśmy mieli maksymalnie dużo siły, aby wykonać ten bardzo krótki ruch. To tutaj właśnie na zasadzie właśnie tego kontrastu w przypadku treningu wytrzymałościowego oraz wydolnościowego mamy tak, że tych przerw praktycznie albo nie mamy, albo one są minimalne, a pracę wykonujemy ciągle, stale. Czyli takim najprostszym możliwym przykładem, który wiele osób stosuje, jest po prostu trening biegania. Wychodzimy sobie biegać czterdzieści pięć minut, sześćdziesiąt minut i tak naprawdę wykonujemy stałą pracę o wysiłku gdzieś tam umiarkowanym na tyle, na ile gdzieś tam te zdolności nasze adaptacyjne nam pozwalają. Co innego na przykład w przypadku treningu siłowego, gdzie możemy tą przerwę, nie wiem, pięć minut mieć, a wykonujemy tylko trzy, trzy powtórzenia danego ruchu, gdzie to nam zajmuje cała praca pięć sekund. I to jest właśnie taka skrajność tego typu. I teraz tak, po co się w ogóle wykonuje trening wytrzymałościowy, wydolnościowy? No chodzi o podwyższenie tak zwanego tego pułapu tlenowego, czyli żebyśmy my mogli jak najwięcej cały czas wykonywać tą pracę bez przerwy, bez przerwy non-stop. I w momencie, w którym my osiągniemy wysoki ten pułap tlenowy, nauczymy się tak jakby tą gospodarką tlenową w taki sposób e, korzystać z niej, mm, to będziemy mogli praktycznie wykonywać, jeśli będziemy umieli narzucać odpowiednie tempo danego wysiłku czy ruchu, to będziemy mogli praktycznie bez ograniczeń to robić. I tutaj takim właśnie świetnym przykładem są na przykład właśnie maratończycy, e, jakieś triatlony, czy jakieś, nie wiem, bardzo długie różnego rodzaju, nie wiem, runmageddony, tak, tego rodzaju wysiłek. No Runmageddon troszeczkę bardziej podobny do crossfitu, ale gdzieś o ten, o ten rodzaj wysiłku chodzi. Czyli tak jakby przez to, że my wykonujemy stałą tą pracę, umiemy w taki sposób dotleniać nasze ciało, że od razu nie mamy zadyszki, powiedzmy, jak to się mówi po przysłowiowym wejściu po schodach, tylko umiemy pracować w ten sposób non-stop. I teraz tak, jaka to jest różnica dla naszego ciała? Na pewno ten trening będzie też skrajnie odmienny pod względem budowania masy mięśniowej, bo nasze ciało w przypadku tego treningu będzie dążyło do zrzucenia masy mięśniowej i zrzucenia tkanki tłuszczowej maksymalnie, jak się da. Dlatego sylwetka maratończyka jest zupełnie inna niż sylwetka osoby, która trenuje ciężary, ponieważ im mamy mniej masy, im przede wszystkim masy mięśniowej, tym tak jakby mniej tlenu potrzebujemy do dotlenienia naszego ciała. I to, że ciało ma zdolności adaptacyjne, co wielokrotnie podkreślam w materiałach, to wiemy, że tak jakby dąży do tego, do czego my mu serwujemy. I w momencie, w którym my mamy na przykład pracę siedzącą, to jest taki przykład, i mamy cały czas przykurczone mięśnie kulszowo-goleniowe i później chcemy się podnieść i na przykład osłabiamy też tonus mięśni tutaj yy, głębokich, bo po prostu siedzimy, jesteśmy oparci, mamy przykurczone mięśnie kulszowo-goleniowe, to później mamy ogólnie problemy strukturalne z naszym ciałem, dlatego że nasze ciało adaptuje się do tego, w jaki sposób my spędzamy tę część dnia, te osiem czy dwanaście godzin w pracy, jak niektórzy nawet dwanaście godzin, bo wiadomo jeszcze dojazdy do pracy, powrót, yy, siedzenie w domu przed kanapą, tak? I nasze ciało skraca nam te przyczepy, żeby było łatwiej. I tak samo jest w przypadku każdego rodzaju wysiłku. Z tym, że właśnie tlenowy no po prostu pozbawia nas tych mięśni praktycznie gdzieś. Im mniej, tym lepiej, po prostu łatwiej wtedy to dotlenić. Masy mięśniowej możemy zbudować troszeczkę. Troszeczkę możemy oczywiście zbudować tym rodzajem wysiłku, aczkolwiek ciało potrzebuje różnych bodźców. To też mówiłem wielokrotnie w materiałach, że ten bodziec musi być zmienny. W momencie, w którym my biegniemy maraton przez sześćdziesiąt kilometrów, wykonujemy cały czas tą samą pracę, to nie mamy tego zmiennego bodźca. I oczywiście na samym początku nasze ciało będzie się adaptować do tego rodzaju wysiłku i rozbuduje nam niektóre mięśnie, ale bym tutaj jakichś spektakularnych efektów nigdy po prostu nie, nie, nie oczekiwał od takiego rodzaju treningu. Na pewno też tutaj dieta też powinna być zupełnie inna, bo Potrzebujemy również bardzo dużo energii w tej diecie. Mniej białka. Białko nam nie jest potrzebne, bo białko jest w głównej mierze potrzebne tylko do budowania masy mięśniowej, czyli w tym środkowym, czyli w tym treningu hipertroficznym przede wszystkim. W tym treningu wydolnościowym, wytrzymałościowym gdzieś tam to białko schodzi na drugi plan, ale potrzebujemy właśnie dużo tłuszczy i dużo węglowodanów. Bym powiedział nawet bardziej węglowodany, bo to jest takie źródło energii, które jest dużo szybciej przyswajalne i to jest nam potrzebne. I często nawet jak maratończycy biegają, to często mają te napoje z węglowodanami prostymi, żeby po prostu yy, uzupełnić troszeczkę tej energii i móc cały czas gdzieś tam pracować z tym glikogenem mięśniowym i w taki sposób wykonywać pracę. Więc osoby, które tak trenują, na pewno będą musiały zwiększyć sobie ten pułap kaloryczny, patrząc też pod kątem takim, że taki wysiłek generuje najwięcej e, energii, najwięcej, największy wydatek energetyczny jest w trakcie tego wysiłku, niż patrząc właśnie w przypadku treningu siłowego i hipertroficznego. Mm, więc też ten pułap kalorii musi być wyższy, nie? Mimo wszystko. Yy, oczywiście nie tak, i teraz i to jest znowu skrajność, oczywiście nie tak wysoki jak w przypadku treningu siłowego, ale wyższy niż w przypadku treningu hipertroficznego. To jest tak, to jest zdecydowanie to. Yy, I na pewno teraz też musimy sobie rozdzielić, że trening wytrzymałości i wydolności to jest troszeczkę coś innego. Bo jednak wydolność to w głównej mierze pracujemy nad tym właśnie pułapem tlenowym, a wytrzymałość to pracujemy nad wytrzymałością, bardziej to dotyczy naszej, naszych mięśni, żeby one były wytrzymałe i żeby nasze mięśnie potrafiły wytrzymać tą godzinę czy dwie godziny pracy, a nie żeby nasz tak jakby układ tlenowy potrafił to wytrzymać. Gdzieś to się porównuje, zazębia się troszeczkę ze sobą, ale nie jest to do końca to samo. Trening wytrzymałościowy może być troszeczkę innym rodzajem treningu i powinien być innym rodzajem treningu, który właśnie też e, bardziej bym to powiedział, że to jest trening taki obwodowy, obwodowy trening. Na przykład mamy sześć różnych stacji, czyli sześć różnych ćwiczeń, które wykonujemy po sobie, ale praca jest troszeczkę inna, żeby po prostu wzmacniać tą wytrzymałość. Troszeczkę też potrzebujemy tam dołożyć izometrii na pewno. Izometria to jest stałe napięcie mięśniowe bez skracania się ku sobie przyczepów. To na pewno też poprawi naszą wytrzymałość naszych mięśni. Wytrzymałość troszeczkę też zahacza o hipertrofię mięśni, czyli troszeczkę możemy je rozbudować i musimy je troszeczkę rozbudować, żeby tak jakby te mięśnie były na tyle wydolne, żeby móc udźwignąć tyle czasu pracy. Oczywiście nie w przypadku jak treningu pod sylwetkę, no bo to, to jest jakby zupełnie gdzieś tam inny cel. I, i na pewno też tutaj Też gdzieś tych ciężarów praktycznie musimy, że tak powiem, nawet unikać, bo jak założymy sobie większe obciążenie, to tak jakby nie będziemy w stanie wykonywać mogli tej pracy. Czyli tak jakby siłowo wykonujemy pięć powtórzeń, hipertroficznie wykonujemy dwanaście powtórzeń, a wytrzymałościowo musimy wykonywać dwadzieścia powtórzeń. Czyli tak jakby widzimy, że sto kilogramów możemy raz podnieść, pięćdziesiąt kilogramów możemy podnieść dziesięć razy, a dwadzieścia razy możemy podnieść dwadzieścia kilogramów tylko. I tak jakby samą pustą sztangą możemy wykonu-, wykonujemy ten ruch wytrzymałościowy. Czyli tutaj praktycznie maksymalnie schodzimy z ciężarami w dół i przerwy też maksymalnie skracamy, żeby ta praca była cały czas, cały czas, żeby to była praca. Nie podu-, nie powodujemy wtedy hipertrofii mięśniowej, ale powodujemy właśnie tą wytrzymałość, żeby ten mięsień był bardziej zaadaptowany do wysiłku takiego bardziej ruchowego. I na pewno takie dyscypliny sportu, które bazują na treningu wydolnościowym, wytrzymałościowym, to są na pewno piłka nożna, bo tam się bardzo dużo biega, jest bardzo dużo takiego wysiłku interwałowego. Wysiłek interwałowy to jest taki wysiłek naprzemienny, w którym mamy bardzo wysokie tempo, zwalniamy. Bardzo wysokie tempo, zwalniamy. Na pewno poniekąd sztuki walki również, bo to też jest taki mocny gdzieś tam interwał, rundy trzy minuty maksymalnego wysiłku, przerwa, trzy minuty maksymalnego wysiłku, przerwa. Na pewno wszystkie rodzaje, tak jak mówiłem wcześniej, bieganie na pewno, na pewno jakieś maratony różnego rodzaju, triatlony, runmagedony, wszystko to, gdzie potrzebujemy tych przemian tlenowych. Koszykówka oczywiście też, siatkówka już troszeczkę mniej, bo tam aż tak dużo tego ruchu nie ma, ale również też poniekąd też z tego czerpię. I po prostu można powiedzieć, że ten rodzaj treningu daje nam możliwość wykonywania sportu na pełnych obrotach. I ta baza, ten rodzaj treningu jest właśnie bazą przy innych sportach. I to jest gdzieś tam najważniejszy przy tego typu właśnie e, sportach, gdzie potrzebujemy tego tlenu i jest dużo ruchu. Bez treningu wydolnościowego, wytrzymałościowego nie ma żadnego sportu, bo po prostu nawet tak jak w piłce nożnej, powiedzmy, że trener ustawia jakąś taktykę, ustala jakieś tam założenia swoje, ale jeśli jego zawodnicy nie będą potrafili biegać, to nie wykonają tego planu. Tak samo zawodnik M M A, który ma jakiś plan nakreślony przez swojego trenera, ma umiejętności, nawet potrafi wyprowadzać cios, ma bardzo silny ten cios, zna dźwignię parterowy, potrafi obalać, ale co z tego, jak nie będzie miał tego tlenu i, i to jest jakby podstawa w tym wszystkim. Jak na przykład po minucie już skończy mu się tlen, to nie będzie mógł w stanie realizować dalej dalszego planu gry.
Więc to jest podstawa. W treningu rekreacyjnym jest to też bardzo ważne, ponieważ nasze serce dzięki temu lepiej pracuje i możemy uniknąć wielu chorób cywilizacyjnych, które na przykład miażdżyca, zatory serca, yy, jakieś zawały, cukrzycę, przez taki rodzaj treningu. To też jest bardzo istotny element. Ja zawsze uczulam na to, żeby ten trening był jednostką holistyczną, czyli żeby tam była właśnie i troszeczkę siły, i troszeczkę masy mięśniowej, ale również tej wydolności, wytrzymałości mięśniowej, żeby to wszystko gdzieś tam ze sobą się łączyć i dla mnie to jest idealny rodzaj treningu dla osoby, która nie planuje jakichś tam swoich, swojego życia związanego ze sportem, tylko trenuje rekreacyjnie. Bardzo dziękuję.